Czy widzieliście kiedyś, jak wygląda świadectwo bez promocji do kolejnej klasy? Spokojnie, ja też nie, dopóki nie zostało mi wręczone. W pierwszej klasie liceum nie zdałem roku. I szczerze mówiąc, załamałem się wtedy, bo nikt nie chce być tym najgorszym uczniem. I teraz możecie sobie pomyśleć, jak to się stało. A no tak, pewnie był w bardzo wymagającym i prestiżowym liceum. No cóż, bardzo mi schlebiacie myśląc w ten sposób, ale muszę wam się przyznać, że byłem w szkole, która nie słynie z dobrych wyników i dużo od nas tam też raczej nie wymagali. Cała historia zaczyna się właśnie tutaj, bo nie sprostałem najprostszym założeniom szkoły. Zacząłem się zastanawiać ostatnio, parę dni temu, tworząc tą prezentację, czy jakbym poszedł do najlepszej szkoły w Polsce, to czy bym zdał? No bo przecież z jakiegoś powodu ludzie, którzy tam idą, osiągają wysokie wyniki, jest szybkie tempo nauki i nie miałbym czasu na głupoty. Zacząłem się zastanawiać, jak wybrać ścieżkę edukacji, aby osiągnąć pełnię swoich możliwości. Ja byłem rok w plecy za moimi rówieśnikami, ale nie przeszkodziło mi po to, żeby w kolejnych latach się odkuć i napisać maturę na ponadprzeciętny wynik. Pozwólcie, że tym razem już nie będę wyciągać. Więc jak wybrać ścieżkę edukacji, aby osiągnąć pełnię swoich możliwości? Postanowiłem to zbadać. Razem z przyjaciółmi zaczęliśmy wysyłać ankiety do paru poznańskich szkół średnich i dostaliśmy odpowiedzi. Po paru dniach było już 100 ankiet, ale to dalej zbyt mało, aby znaleźć pewne zależności. Dzisiaj mijają 3 lata, odkąd zaczęliśmy działać i udało nam się zbadać aż 40 tysięcy uczniów z 2400 szkół średnich w całej Polsce. Gdyby wydrukować te ankiety na kartkach A4 i zacząć układać jedna na drugiej, to teraz koło mnie stałaby 4,5-metrowa wieża odpowiedzi. Pytaliśmy ich o różne rzeczy. Przez to, jak odpoczywają na przerwie. Pytaliśmy się o relacje, o atmosferę i o wyniki w nauce. Chciałem poznać szkoły takie, jakie są na co dzień, a nie takie, na jakie wyglądają. Musicie wiedzieć, że dzisiaj w Polsce najlepszość szkół ocenia się przez pryzmat rankingów. A najważniejszą zmienną przy ich wyliczaniu są właśnie wyniki z matury. Więc zrobiłem jedyną sensowną rzecz, jaką mogłem i porównałem wyniki moich badań z rankingami, aby zobaczyć, co one naprawdę mówią nam o szkołach. Zobaczcie.
To jest prawdziwy ranking szkół dla miasta wojewódzkiego wyliczony na bazie matur, tylko że zmieniłem nazwy. Co roku korzystają z niego dziesiątki tysięcy uczniów i my mamy takie przekonanie, prawda, że jeżeli wyślemy dziecko do topowej szkoły, to będą tam cisnąć na wyniki i atmosfera będzie raczej napięta. No ale czy na pewno? To jest ranking tych samych szkół, ale oparty na atmosferze w szkole zamiast na maturze. Najlepsze licea i technika już nie są na pierwszym miejscu, a to też nie jest tak, że są na ostatnim. To jeden wielki miszmasz. Nie ma związku między tym, jak wysoko szkoła pisze egzaminy, a tym, jaka panuje tam atmosfera. Dlatego mit o tym, że w topowych szkołach atmosfera jest tragiczna, a w tych najgorszych wszyscy mają wywalone, jest bez sensu. I to mnie naprawdę zaskoczyło i dało do myślenia, jak bardzo mogą różnić się te same szkoły. Z internetu dowiemy się, że w obydwu tych liceach uczniowie uzyskują naprawdę wysokie wyniki. Ale nie dowiemy się, że w jednym z nich codziennie uczniowie spędzają 40 minut więcej na naukę po lekcjach. To rocznie 125 godzin więcej pracy, aby osiągnąć ten sam wynik. Ale tutaj tracą tylko czas. A co jeżeli w innej szkole tracą coś znacznie cenniejszego? Motywację, ciekawość świata, pewność siebie. Co jeżeli trafili do miejsca, w którym jedyne co się liczy, to wyniki, a codzienność przypomina wyścig szczurów? Podczas gdy zaledwie jedno miejsce niżej lub wyżej w rankingu jest szkoła, w której mogą odetchnąć, być sobą i mieć nauczycieli, którzy naprawdę inspirują. Tego nie dowiemy się z listy szkół. Jak już jesteśmy w temacie edukacji, to ja naprawdę pamiętam stres, który towarzyszył mi przy mojej maturze. Zwłaszcza że pisałem ją niecały rok temu. I uwierzcie mi, maturzyści naprawdę mają różne sposoby, żeby radzić sobie z tym egzaminem. Ale poza tymi sposobami na ściąganie są jeszcze sposoby na radzenie sobie ze stresem. Jedną z takich najciekawszych akcji, moim zdaniem, było dzielenie się swoimi zabawnymi odpowiedziami z egzaminu dorosłości przez osoby, które miały go już dawno za sobą. Jak wyglądały takie odpowiedzi? Zobaczcie. Na pytanie, dlaczego na południu Polski występuje deforestacja, jeden maturzysta napisał krótkim zdaniem. Sorry, taki mamy klimat. Okej, geografia. A WOS? Podaj nazwę prawa, z którego powinna skorzystać strona poszkodowana. Wiadomo, prawo dżungli.
I mój absolutny faworyt. Wiedząc, że odcinek AD jest równy 14 metrów, znajdź X. Nie ma problemu. Proszę, tutaj jest. Jeżeli spojrzymy na maturę, to zauważymy, że są faktycznie głównie pytania encyklopedyczne, które pytają o coś, co byśmy nazwali dzisiaj ciekawostką, faktem, zależnością. Aczkolwiek to nie jest pierwszy raz, kiedy my się z czymś takim spotykamy, prawda? Podczas naszej formalnej edukacji piszemy analogiczny test. Egzamin ósmoklasisty lub kiedyś gimnazjalny. Jeżeli spojrzymy na te dwie sytuacje, to one faktycznie są tym samym testem, tylko z inną treścią. Ale co ważniejsze, wynik z matury, twój wynik z matury zależy od tego, jak dobrze napisałeś test ósmoklasisty. Zobaczcie, korelacja między wynikiem z matury a testem ósmoklasisty wynosi aż 0,82. To oznacza, że w większości przypadków uczniowie, którzy dobrze piszą pierwszy egzamin, poradzą sobie dobrze również na tym drugim. Z innej strony, to są miesięczne wydatki na korepetycje uczniów w odniesieniu do średniego wyniku maturalnego ich szkoły. Wydatki niemal się podwajają w momencie, gdy idziemy do szkoły, w której wyniki wzrastają o 10 punktów procentowych. I moje pytanie brzmi, czy nie powinno być na odwrót? Przecież idziemy do lepszej szkoły po to, żeby lepiej nas tam uczyli, a nie po to, żeby wydawać na korepetycje. My wiemy z badań, że 73% rodziców deklaruje uczestnictwo w płatnych zajęciach swoich dzieci. To wzrost o 30% względem ostatnich 4 lat. I ja chyba wiem dlaczego. Wiecie, jak byłem w liceum i pierwszy raz zapisałem się na korepetycje z matematyki, to szukałem, ile taka przyjemność kosztuje. Znalazłem jednego korepetytora, który normalnie w cenniku miał jedną cenę dla normalnych uczniów i drugą o 5 dych droższą, jeżeli byłeś z jednej konkretnej szkoły średniej topowej w moim mieście. Nie wiem, czego oni tam wymagali, ale było ostro. A w takim razie co nie ma znaczenia na wyniki? Cóż, większość cech naszej szkoły nie ma prawie w ogóle wpływu na nasz wynik. I to niestety ma sens, bo matury nie obchodzi, jakich mieliście nauczycieli, jakich mieliście kumpli, czy szkoła była blisko was, czy daleko, musieliście dojeżdżać godzinę. Ją obchodzi to, czy wykuliście, umieliście i czy akurat nie byliście zestresowani na teście. I to może brzmieć no, smutno. No, zwłaszcza jeżeli <laughs> jedyną nadzieją w tunelu są te korepetycje. Ale tutaj was uspokoję, bo o wiele ważniejsze od twojej szkoły, i Twoich korepetycji jest Twoja wewnętrzna motywacja i samodyscyplina. To ona stoi między egzaminami a szkołą. To dzięki niej przez lata uczyliśmy się schematów i zdobywaliśmy wiedzę. To dzięki niej znamy historię uczniów, którzy osiągali wielkie sukcesy, a byli ze szkół, które są często średnie, albo nawet słabe. Naprawdę nie trzeba daleko szukać. Thomasa Edisona w swojego szkole nazywali nienauczalnym, a został jednym z największych innowatorów świata. Albert Einstein, jeden z najsłynniejszych fizyków, w wieku 7 lat nie zdawał z matmy. Ja nie wiem, co sobie musi myśleć jego nauczyciel. A Johnny Depp? Johnny Depp akurat został wyrzucony ze swojej szkoły w wieku 15 lat. Na jego obronę 2 tygodnie później chciał do niej wrócić, ale dyrektor powiedział mu: goń za marzeniami. Żaden uczeń nie różni się od tych trzech osób. Każdy z Was może osiągnąć sukces, nieważne do jakiej szkoły poszedł. Okazuje się, że wynik z matury zależny jest od tego, jakim jesteś uczniem i ile potrafisz wynieść zajęć, a nie do jakiej szkoły poszedłeś. Podczas tegorocznej edukacji, podczas tegorocznej rekrutacji ponad 250 tysięcy uczniów wybierze szkołę średnią, nie znając jeszcze siebie i swojego prawdziwego potencjału. Gdybym zapytał się Was teraz, ilu z Was jest tym, kim myśleliście, że w wieku 14 lat będziecie, gdy dorośniecie, większość z Was by powiedziała: Wiktor, ani trochę, nawet nie blisko. I to jest bardzo ciekawe, bo wybór szkoły średniej jest pierwszą dorosłą decyzją. No bo przecież przedszkola wybrać nie mogliśmy, prawda? I mi ten wybór przyszedł z gigantycznym trudem. Chodziłem na dni otwarte liceów, techników, szkół branżowych, tu źle, tu niedobrze, tutaj tego nawet nie kumam, a budynek mi się też nie podoba i w ogóle wielki stres. A poza tym ja naprawdę nie wiedziałem, co chcę robić w przyszłości. I chociażby dlatego dla większości, dla tysięcy dzieciaków, ten wybór jest tak trudny. Niestety, gdy zaczyna się rekrutacja, to media nie pomagają. I ze wszystkich stron jesteśmy atakowani takimi nagłówkami. Omijaj te szkoły szerokim łukiem. Tutaj nie zdasz matury na wysoki wynik. Oto najlepsze licea i technika w Polsce. Wrocławskie liceum najlepsze w województwie. Ta narracja robi coś bardzo ciekawego. Ona nas uczy, że są szkoły najlepsze, gorsze, i te najgorsze, bo to się sprzedaje. Dlatego naturalnym staje się to, że jeżeli uczeń może, to pójdzie do szkoły, która jest topowa, bo tak mu mówi otoczenie. Jeżeli wskażemy, że jedna szkoła jest najlepsza, to pójdą tak tam najlepsi. Tak właśnie tworzy się topowa szkoła z rankingu, a raczej miejsce z topowymi uczniami. Dlatego rankingi są samospełniającą się przepowiednią. Rankingowanie szkół to zła odpowiedź na naprawdę bardzo dobre pytanie. Jak wybrać ścieżkę edukacji,
Aby osiągnąć pełnię swoich możliwości? Moim zdaniem na siłę wskazywanie jednej szkoły, która będzie najlepsza dla każdego z nas,
to zła odpowiedź. Uważam, że powinniśmy zamiast rankingować szkoły, dopasowywać każdą szkołę do ucznia osobno, do tego, czego my szukamy w edukacji. Jedni uczniowie będą czuć się świetnie w szkole, która napędza ich rozwój testami, a inni będą szukać autonomii i prac zespołowych. W Polsce mamy tyle unikatowych szkół z różnym podejściem do nauki, że każdy znajdzie dla siebie przytulne miejsce. Dlatego zachęcam Was, aby patrzeć na szkołę jak na zestaw cech, a nie jak miejsce w rankingu, gdzie to Ty jesteś tą wielką czerwoną kropką w centrum, która decyduje, co naprawdę się liczy. Możesz wybrać szkołę, która odpowiada na Twoje codzienne potrzeby i ambicje, nawet jeżeli jej średnie wyniki nie są najwyższe, bo masz w sobie wszystko, aby odnieść sukces.
Szkołę warto jest wybierać jak przyjaciela, a nie jak gwarancję dobrego wyniku. Dziękuję.